Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku mój komentarz do wczorajszego szczytu Trump-Putin w Stanach Zjednoczonych na Alasce. Kształtuje się nowa architektura bezpieczeństwa międzynarodowego, kształtuje się nowy ład globalny. Na naszych oczach wykuwa się nowy koncert mocarstw i nowe zasady ładu światowego. To wszystko, co idzie absolutnie w poprzek przewidywaniom, komentarzom i ocenom wszelkiej maści komentatorów, polityków, ekspertów w Polsce, którzy jeszcze całkiem niedawno wieszczyli koniec Rosji, rozpad Rosji, no, upadek tego państwa pod naciskiem atomowych sankcji, które miały być wprowadzane i tak dalej, i tak dalej. Wiele się mówiło w ciągu ostatnich lat o trzymaniu Rosji poza europejską, poza europejskim systemem bezpieczeństwa. No, cała masa myślenia życzeniowego, cała masa romantyzmu, wszelkiego rodzaju mitów, którymi żyła i żyje polska scena polityczna, część polskich intelektualistów, całka, całkiem spora część komentatorów, samozwańczych geopolityków i tak dalej, i tak dalej. Warto y, zmierzyć się z rzeczywistością, warto no, pokazać to, że te wszelkie mity, iluzje rozpadły się wczoraj, piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niczym domek z kart, co nie zna-, co nie oznacza oczywiście, że polski komentariat, że media w Polsce nie będą dalej karmić Polaków iluzją czy różnego rodzaju kłamstwami, propagandą wy-, no, wynaturzającą rzeczywistość, pokazującą tę rzeczywistość, której po prostu nie ma. Ja Państwu pokażę, jak ta rzeczywistość wygląda, co oznacza spotkanie Trump-Putin i w jakiej rzeczywistości szesnastego sierpnia obudziliśmy się i co to oznacza dla naszego bezpieczeństwa, bo to jest bardzo istotna kwestia, ale także dla bezpieczeństwa całej Europy Środkowo-Wschodniej. O tym w dzisiejszym odcinku. A ja Państwa zachęcam na ważną konferencję, konferencję niezależnych twórców internetowych, którzy mówią jak jest, którzy nie boją się prawdy, ponieważ tylko prawda jest ciekawa, jak mówił klasyk. I ta konferencja od Network Expo Polska odbędzie się w dniach trzynastego czternastego września bieżącego roku pod Warszawą. Bilety można już kupować, będą stoiska twórców, moje stoisko również, będą bardzo ciekawe debaty, także o polityce Donalda Trumpa, o polityce Władimira Putina, o polityce czy geopolityce Bliskiego Wschodu, o geopolityce zapewne Indo-Pacyfiku, roli Chin, no cała masa bardzo ciekawych tematów, nie tylko zresztą geopolitycznych, także dotyczących naszej sceny politycznej, przemian społecznych, cywilizacyjnych. Bardzo, bardzo ciekawa Ciekawa konferencja, na którą Państwa serdecznie zapraszam. Link do strony jest w opisie do dzisiejszego odcinka. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, niezmiennie do naciskania przycisku dzwonka, aby być na bieżąco, aby Państwa algorytmy YouTube'a inter-, informowały o tym, że jest nowy film. Zachęcam do wspierania kanału, zachęcam do komentowania, do lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do głównego tematu. piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Stanach Zjednoczonych na Alasce odbyło się spotkanie prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa i prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina. Ranga tego spotkania była niezwykle wysoka, zwłaszcza biorąc pod uwagę cały kontekst geopolityczny, geostrategiczny i wreszcie geoekonomiczny. Bo przypomnę tylko, że to spotkanie było poprzedzone różnego rodzaju wypowiedziami czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych, który groził, no, czy stawiał takie ultimatum, wygłaszał różnego rodzaju groźby właśnie o charakterze geoekonomicznym pod adresem Federacji Rosyjskiej. Najpierw było to ultimatum pięćdziesięciodniowe, później skrócone do dni dziesięciu. Ultimatum Donalda Trumpa upłynęło ósmego sierpnia bieżącego roku. No i co? No i nic. Miało się skończyć potężnymi turbulencjami ekonomicznymi dla Rosji, wpadnięciem w potężny taki, można powiedzieć, korkociąg problemów, problemów gospodarczych. Wieszczono nawet rozpad Rosji po tych atomowych sankcjach pośrednich na partnerów handlowych Rosji. Znaleźli się tacy komentatorzy, którzy wręcz prorokowali, że Rosja zostanie osamotniona, bez przyjaciół, bez partnerów handlowych, no, całkowicie skazana na łaskę i niełaskę Stanów Zjednoczonych, które niczym supermocarstwo dzierżące prymat w stosunkach międzynarodowych miało rozdawać karty i naznaczać, kto może się rozwijać, a kto nie. No to już nie te czasy. To już nie te czasy. Jednobiegunowa chwila definitywnie stała się historią. I to potwierdził wczorajszy szczyt. Nie ma czegoś takiego jak międzynarodowa izolacja Rosji, o czym media głównego nurtu w Polsce i dyżurni komentatorzy wie, trąbili właściwie od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli od drugiej fazy wojny na Ukrainie, od jej eskalacji. Nie ma czegoś takiego, ponieważ największe mocarstwo na atlantyckim zachodzie przyjmuje prezydenta Federacji Rosyjskiej z najwyższymi honorami. Nie ma tutaj mowy o żadnym y, powiedziałbym, liście gończym Międzynarodowego Trybunału Karnego. Nie ma mowy o żadnym respektowaniu czegoś takiego, nie ma mowy o tutaj podkreślaniu jakichś kwestii prawa międzynarodowego, praw człowieka, obywatela, poszanowania demokracji, całego tego sztafażu przeznaczonego dla słabych. Jest traktowanie Władimira Putina jak równego przez Donalda Trumpa. Co do tego nie ma żadnych, żadnych wątpliwości. Co więcej, powiedziałbym nawet więcej, że Donald Trump potraktował Władimira Putina jak swojego przyjaciela, jednego z najlepszych przyjaciół, ponieważ tutaj wystarczy zaobserwować tę scenę z lotniska. Władimir Putin wylądował w amerykańskiej bazie Elmer, Elmendorf-Richardson na Alasce. Był witany brawami przez Donalda Trumpa, serdecznie powitany, poklepany po ramieniu i zaproszony, zaproszony do prezydenckiej limuzyny Donalda, Donalda Trumpa. Ewidentnie widać było szacunek, szacunek, który amerykański prezydent miał wobec, miał, ma wobec przywódcy Federacji Rosyjskiej. Co więcej, widać zresztą, że odszedł od protokolarnej praktyki Donald Trump, oddając Władimirowi Putinowi pierwszemu głos, dwukrotnie zwrócił się do niego po imieniu, per Władimir, jak do starego, dobrego znajomego, można, można powiedzieć. Nie odrzucił zaproszenia, które Władimir Putin wystosował do niego, a zaproszenie dotyczyło spotkania w Moskwie. Jest ewidentnie widać, jak bardzo straciła na znaczeniu Europa. Dzisiaj Europa staje się powoli pariasem geopolitycznym. Nie Federacja Rosyjska, jak próbują mówić propagandowe media, ale to właśnie Unia Europejska, która została potraktowana tak, jak została potraktowana w Pekinie. Podano jej czarną polewkę, tutaj nawiązanie do polskiej literatury. Ewidentnie to podstawienie autokaru, takiego można powiedzieć szkolnego autobusu dla Urszuli von der Leyen i przewiezienie jej z całą świtą do hali ludowej na spotkanie z Xi Jinpingiem, a następnie zakończenie tej wizyty w zaledwie jeden dzień pokazało, ile znaczy dzisiaj Unia Europejska jako jak, jakikolwiek aktor geopolityczny. Nawet nie chcę mówić specjalnie podmiot, bo widać, jak jest traktowana przedmiotowo dzisiaj Unia Europejska. I sam fakt, że spotkanie z Władimirem Putinem odbyło się w formule bilateralnej, że było to spotkanie amerykańsko-rosyjskie, bez udziału przedstawicieli Ukrainy, bez udziału przedstawicieli Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej, już pokazuje rangę tego spotkania. To był niewątpliwie bardzo duży sukces dyplomatyczny Federacji Rosyjskiej, pokazujący, że Rosja jest cały czas w tej wielkiej grze o podział stref wpływów na świecie, w kształtowaniu się nowego koncertu mocarstw i wykuwaniu nowej architektury bezpieczeństwa. Wszelkiego rodzaju zapowiedzi, wszelkiego rodzaju, powiedziałbym, takie proroctwa, czy też zalecenia oparte na chcieństwie, mówiące o tym, że Polska powinna trzymać Rosję poza europejskim systemem bezpieczeństwa, co tak wielokrotnie chociażby podkreślał w polskiej debacie publicznej Jacek Bartosiak i jego współpracownicy ze, z firmy Strategy and Future, to są absolutne mity. To jest jakieś chcieństwo oparte na iluzjach romantycznych jeszcze z czasów zaborów, jeszcze z czasów albo z czasów rozbiorowych, gdzie wielu się zresztą łudziło różnego rodzaju cudami, które miały się wydarzać, nie patrząc na realny układ sił i realny układ interesów. Realiści, wszyscy ci, którzy chłodno analizują rzeczywistość, od samego początku mówili, że wojna na Ukrainie to nie nasza wojna, ponieważ to jest wojna odbywająca się na trzech płaszczyznach. Po pierwsze, jest to wojna domowa na Ukrainie, jest to konflikt establishmentu ukraińskiego, ukraińskich oligarchów z władzami Federacji Rosyjskiej, czyli konflikt ukraińsko-rosyjski, i wreszcie jest to proxy war, czyli jest to wojna zastępcza między Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską, co jasno daje znać administracja Donalda Trumpa. I sam, samo jego otoczenie najbliższe, łącznie z szefem dyplomacji amerykańskiej Marco Rubio, przyznali, że wojna na Ukrainie to wojna zastępcza, że Amerykanie no, za czasów Bidena próbowali osłabić Rosję cudzymi rękami, czyli rękami Ukraińców, ale także finansami i bronią pochodzącą z arsenałów takich państw jak Polska. To bezwarunkowe militarne wspieranie Ukrainy, ale także potężne drenowanie budżetu państwa polskiego w celu właśnie finansowania, utrzymywania milionów Ukraińców, finansowania państwa ukraińskiego, bo przecież Polska sprzedaje, nie tylko przekazała nieodpłatnie setki no, tysięcy ton sprzętu wojskowego, ponad sto milionów sztuk amunicji różnego kalibru, ale także spłaca odsetki od kredytu zaciągniętego przez Ukrainę w Unii Europejskiej. Polska finansuje internet satelitarny Ukrainy, przekazała mnóstwo paliwa z zasobów Orlenu Ukrainie. Polska finansuje system ochrony zdrowia, system edukacji dla, dla dzieci ukraińskich, dla obywateli ukraińskich. No jest to potężny wysiłek osłabiający Polskę, osłabiający naród polski, osłabiający nasz potencjał geopolityczny.
Polska stała się dzisiaj, czy sta, stała się już jakiś czas temu przedmiotem geopolityki, ale mam nieodparte wrażenie, wręcz przekonanie, że Polska staje się dla dyplomacji amerykańskiej z przedmiotu geopolityki powoli tylko i wyłącznie miejscem na mapie. Powoli tylko i wyłącznie miejscem na mapie. Spotkanie, które odbyło się na Alasce piętnastego sierpnia, nie przyniosło żadnych wielkich konkretów. Takich konkretów, które mógłby w świetle reflektorów, w świetle fleszy ogłosić Donald Trump jako wielkie zwycięstwo. Co nie znaczy, że nie doszło tam do porozumienia. Właśnie wręcz odwrotnie. Moim zdaniem doszło znacznie wcześniej, ponieważ takich poważnych rokowań geopolitycznych nie toczy się na konferencjach prasowych, nawet nie toczy się na oficjalnych spotkaniach. Są grupy robocze wytrawnych dyplomatów, ale także rozmowy odbywają się, są prowadzone przez wysokich rangą oficerów służb specjalnych. Wiele decyzji jest za, zapada w zaciszu gabinetów służb, szefów służb specjalnych, wywiadów. I tak moim zdaniem było również w tym, w tym przypadku. W tym wywiadzie dla Fox News, który, którego udzielił Donald Trump właśnie zaraz po spotkaniu z prezydentem Rosji, jest kilka bardzo istotnych wątków. Jest kilka bardzo istotnych wątków. To, co moim zdaniem wybija na pierwszy, na pierwszy plan, to fakt, że Stany Zjednoczone i Rosja doszły do jakiegoś porozumienia, zawarły jakiś układ, ale jego kluczowe, najważniejsze zapisy nie są przeznaczone dla opinii publicznej. Natomiast ten układ, jeżeli chodzi o Ukrainę, bo moim zdaniem ten układ jest znacznie szerszy, wykracza znacznie poza granice Ukrainy. Natomiast jeżeli już chodzi o wojnę na Ukrainie, moim zdaniem i Waszyngton, i Moskwa uzgodniły wspólnie określony plan, określony układ. Został przyjęty w sprawie Ukrainy, natomiast jego realizacja zależy teraz od sił lokalnych na miejscu, od tego, co zrobi establishment polityczno-gospodarczy nad Dnieprem. Jeżeli będzie twarde nie, jeżeli oligarchowie ukraińscy poczują się w przypływie jakiejś właśnie iluzji na tyle silni, aby nie zgodzić się na warunki narzucone przez dwa mocarstwa, przez Stany Zjednoczone i przez Federację Rosyjską, no to właściwie Donald Trump ma od tej, od piętnastego sierpnia ma wolne ręce, może umyć ręce, może powiedzieć, że Stany Zjednoczone przestały być stroną konfliktu, że doszło do mediacji, że doszło do negocjacji na najwyższym możliwym szczeblu. I Stany Zjednoczone, Donald Trump może powiedzieć, że to nie nasza wojna.
Że owszem, były zabiegi różne, ale w tym momencie, jeżeli Europa, Unia Europejska chce, no to może, proszę bardzo, jest droga wolna, może z własnych budżetów, z własnych magazynów przekazywać sprzęt wojskowy, a najlepiej oczywiście, gdyby skupowała amerykański sprzęt wojskowy i za darmo go posyłała na Ukrainę. Wtedy będzie pobudzać przemysł zbrojeniowy Stanów Zjednoczonych, w ogóle sektor przemysło, przemysłowy w Stanach Zjednoczonych, a jednocześnie będzie się zadłużać, osłabiać, osłabiać strefę euro, co jest doskonałą oczywiście wiadomością dla pozycji dolara, dla Fedu, dla amerykańskiego głębokiego państwa. Doskonale wiemy zresztą, że Europa nie jest w stanie i nie ma takich możliwości zaopatrywania Ukrainy we wszystkie niezbędne rodzaje, rodzaje broni. Zatem mamy do czynienia z sytuacją, w której przywódcy państw europejskich zostali potraktowani jako piąte koło uwozu. Oni byli kompletnie niepotrzebni, co zresztą zastępca rzecznika prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej powiedział. Zresztą sam fakt, że powiedział to zastępca rzecznika prasowego, a nie sam rzecznik prasowy czy rzeczniczka prasowa, no to jasno też pokazuje rangę dzisiaj Unii Europejskiej. Mamy do czynienia z sytuacją, w której kształtuje się nowy koncert mocarstw. To jest bardzo istotne. Polski nikt nie pytał o zdanie, a zresztą Polska brała udział, można powiedzieć, też na doczepkę w tych negocjacjach. Jeżeli chodzi o państwa europejskie, to główne negocjacje odbywały się za sprawą kanclerza Niemiec Friedricha Merza, który w Berlinie na przykład zorganizował te telekonferencje. To do niego, do kanclerza Niemiec, a nie do premiera Polski udał się Wołodymyr Zełenski, jeszcze uznawany za prezydenta Ukrainy przez Atlantycki Zachód. Jeszcze uznawany. Natomiast nie ulega wątpliwości, że dni Zełenskiego jako głowy państwa ukraińskiego uznawanego, uznawanej przez, przez Atlantycki Zachód są już policzone. To jest kwestia, to jest kwestia nieodległej przyszłości. Zresztą sam Donald Trump nazwał Zełenskiego w tym roku, cytuję, dyktatorem bez wyborów. Donald Trump się kompletnie nie liczy, ani administracja amerykańska kompletnie się nie liczy z Zełenskim. Traktują go marionetkowo, traktują go absolutnie instrumentalnie i do, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Sam fakt, że Polska jest traktowana jako piąte koło uwozu, jako, mm, można powiedzieć, jadący przedmiot geopolityki w osobnym wagonie. To najlepiej ilustruje zresztą ten pociąg z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy Donald nawet nie został dopuszczony do tego wspólnego wagonu, do jazdy tym wspólnym wagonem z premierem Wielkiej Brytanii Keirem Starmerem, prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i kanclerzem Niemiec Friedrichem Merzem. Koalicja chętnych to koalicja tych najważniejszych graczy E trzy, Widać, że w sprawie Ukrainy rzeczywistość ma się kompletnie inaczej niż chcieliby tego dyżurni komentatorzy w Polsce, którzy uważali, że, ta, że to bezmyślne, bezwarunkowe, kompletnie arefleksyjne wspieranie Ukrainy wywinduje pozycję Polski do jakiegoś wręcz podmiotu geopolitycznego. Okazuje się, że poza osłabieniem Polski, poza <clears throat> wydatkowaniem setek miliardów złotych, poza wydrenowaniem budżetu, wydrenowaniem rezerw z zapasów sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, poza rozwodnieniem struktury etnicznej państwa polskiego, po prostu zmianą struktury etnicznej państwa polskiego, Polska z tego nie ma kompletnie nic. Polska wychodzi jako jeden z największych przegranych tych negocjacji na Alasce. Te negocjacje pokazały, że Polska nie liczy się kompletnie w żadnej architekturze bezpieczeństwa, że Polska jest traktowana instrumentalnie, przedmiotowo. Ukraina, losy Ukrainy zostały przesądzone, co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Donald Trump, Donald Trump umywa ręce od Ukrainy. Los Ukrainy został przesądzony i moim zdaniem Polska zaczyna być traktowana przez administrację amerykańską jako miejsce na mapie. Czyli Polska wchodzi teraz w buty Ukrainy. Polska staje się zderzakiem strategicznym, zderzakiem strategicznym Stanów Zjednoczonych, ale niestety także zderzakiem strategicznym triumwiratu europejskiego, czyli Wielkiej Brytanii, Francji i Niemiec, które ewidentnie starają się wydawać polecenia polskim, znaczy politykom w Polsce, tym decydentom nad Wisłą, którzy są traktowani nawet nie jako równorzędni politycy, ale jako administratorzy, administratorzy kraju nad Wisłą. Tak niestety wygląda smutna rzeczywistość po spotkaniu w Anchorage, spotkaniu na Alasce, spotkaniu w Stanach Zjednoczonych. No, czas się obudzić nad Wisłą, czas spojrzeć prawdzie w oczy. Realiści w Polsce, wszelkiej maści różnych tak naprawdę proweniencji politycznych, mówili od samego początku, od samego początku eskalacji wojny na Ukrainie, że jeżeli Polska będzie prowadzić arefleksyjną politykę bezwarunkowego wspierania Ukrainy i będzie próbować tworzyć rzeczywistość, której nie ma, czyli rzeczywistość bez Rosji, jakby Rosja nie istniała, no ponieśli ci wszyscy właśnie realiści odnieśli gorzki triumf wczoraj. To jest gorzki triumf, ponieważ cóż z tego, że wielu komentatorów spychanych na margines z debaty w głównych, w głównym nurcie miało rację. No i cóż z tego? Niestety polityka państwa polskiego całkowicie rozmija się z twardą, prawdziwą polityką, jaka jest prowadzona przez mocarstwa, a ta prawdziwa polityka została uchwycona na tym zdjęciu, które Państwo zresztą w tym momencie widzicie. Dziękuję Państwu za uwagę.